Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Mamy dzisiaj pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego i czas się pożegnać z morzem. Także to nasze ostatnie tutaj wyjście, aby spojrzeć na przepiękne widoki i wracamy. To znaczy jedziemy do brzegu. Zapraszamy na film. Także cóż, przyszliśmy się pożegnać z morzem, zobaczyć je ostatni raz. Zostaliśmy wydelegowani, także i w imieniu chłopaków też się pożegnamy, ponieważ wczoraj imprezowaliśmy i dość późno, było po pierwsze aż poszliśmy spać, ale było super, miło spędzony czas.
Tak, tak, rozmowy trwały do nocy.
<laughs> Tak, także było bardzo fajnie, a dzisiaj rano Piotrek już był w sumie. Tak, z Nukuśką byłeś i nagrałeś co nieco.
Tak, tak, już, tak, już o siódmej rano byłem. Tak, nagrałem co nieco.
I ona uwielbia, prawda? A dzisiaj morze spokojne, to zapewne nie bała się.
Nie, nie, dzisiaj lepiej spacerowała, lubiła, lubiła przejście.
Mhm. Mhm. Tak jak ty mówiłeś, gdybyśmy mieli jeszcze jeden dzień, to pewnie wzięlibyśmy parawan i się tutaj rozłożyli.
Tak, tak, no dzisiaj by można było spokojnie się opalać, bo naprawdę w bluzie jest ciepło, fajnie, a widać tam ludzie już w krótkich rękawku chodzą, także.
Tak. Mhm. Jest rewelacyjnie, pogoda jest super. A powiedz właśnie, co ciekawego widziałeś rano? O czym rozmawialiśmy?
No właśnie, jak przyszedłem do kwatery, to mówiłem, że kutry y, ściągali już na brzeg, że były na, na połowach.
Te, które wam pokazywaliśmy z restauracji wczoraj.
I, i zamówiła, że właśnie w restauracji pan mówił, że to są tylko antrapy, że to nie pływa od wielu lat, a to jest nieprawda.
Mhm. Tak, że atrapy. Słyszałam rozmowę z tyłu, za nami siedzieli i mówił, tłumaczył żonie, że to są tylko atrapy, że one już nie pływają.
Także pływają, pływają, łowią, złowili, widziałem tam turboty leżały i teraz pokażemy wam za chwilę, że drugi kuter też już wypłynął, jest tylko jeden, a ten drugi gdzieś jest na połowach.
No.
Także łowią, pływają i to nie są żadne antrapy, to w pełni funkcjonalne kutry.
No. Także dementujemy plotki <laughs> i pogłoski.
Tak, tak.
Pływają te kutry. Co prawda może nie mają takich dużych połowów, ale,
No, no myślę, gdzieś tak dzisiaj było około sześćdziesiąt do stu kilo.
ale pan mówił, że, że w tej smażalni za klifem, jak dobrze pamiętam, yy, czy przy klifie, taka, wiecie, renomowana restauracja tutaj w Międzyzdrojach, ale ona nie ma widoku niestety. Ale dobrze, pomijam to, ale mówił, że śledź, flądra, makrela i jeszcze jakaś jedna rybka jest stąd, z Bałtyku, także że można zjeść bałtycką. Nie wiem, czy nie halibut przypadkiem, ale nie pamiętam. Także mówił, jak rozmawialiśmy wtedy w tej wędzarni, jeżeli oglądaliście odcinek. Także no cóż, no cudownie. Chcesz jeszcze coś dodać?
No naprawdę.
<laughs> Rewelacja.
Niestety czas nas goni i musimy dzisiaj jechać, a z pewnością byśmy jeszcze zostali na dwa dni.
Tak, jedziemy do brzegu. Także jeszcze majówka trwa chwilę, bo praktycznie no, no musimy jutro ważną sprawę załatwić, więc w Opolu, więc no musimy dzisiaj jechać do brzegu, jutro jedziemy do Opola i potem wracamy do Niemiec. Także trzeciego maja w Niemczech niestety nie jest wolny, jest to zwykły dzień pracujący.
No i nasze plany musimy tak wszystkie dostosować, żeby wszystko się udało. No.
Tak, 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 tak. Ale co, no fajnie było, prawda?
Fajnie, fajnie.
No, <laughs> chodź kochanie, mua.
No. <laughs> Mm, mm, mm.
No, także cieszymy się bardzo. Chłopcom przekażemy dobre wieści, że nie ma fal dzisiaj. <laughs> Dzisiaj można by było pływać.
No dzisiaj cichutko. Ja już mówiłem dzisiaj rano właśnie, że dzisiaj jest cicho, a wczoraj narzekałem, że głośno, głośniej niż w Chorwacji, a to przez te fale było tak głośno.
Tak, a jeszcze a propos Chorwacji, oczywiście do Chorwacji pojedziemy, więc będą super filmy już niebawem, bo dzisiaj mamy pierwszy maja, jak mówiłam wcześniej, także no to już coraz bliżej, wielkimi krokami się zbliża. Chciałam powiedzieć, że kochamy Bałtyk, kochamy, bo jest cudownie i miło jest pospacerować i tak dalej, ale wiecie, jak to z kąpaniem jest. Chociaż kąpaliśmy się w Jastrzębiej Górze, jak było szesnaście stopni, także pływaliśmy, ale byliśmy młodsi trochę, <laughs> trochę.
Tak, tak.
Więc no teraz by było ciężko tutaj wejść do tej wody. W lecie ma chyba maksymalnie dziewiętnaście stopni, także to jest chłodna woda. No i ten kolor nie zachwyca aż tak jak ten lazurowy w Chorwacji, więc na pewno Chorwacja będzie oczywiście. Zapraszamy na odcinki. Lazurowa woda, ciepła woda, będzie super. <laughs> Także już nie możemy się doczekać.
Także podróżujcie jak najwięcej, miło spędzajcie czas.
Oczywiście. Życzymy Wam tego z całego serca. I jeszcze chciałam pozdrowić Panią Zofię i córeczki, w ogóle całą Waszą rodzinkę. Nukusia wystąpiła, także miło nam, że oglądacie. Buziaki. I pozdrawiam oczywiście wszystkich naszych widzów, kochanych.
Pozdrawiamy.
Piszecie komentarze, to nas tak normalnie mm, miło, bardzo, bardzo lubimy czytać.
Jeszcze chciałem dodać, bo dzisiaj przyszedł komentarz od pana Szantynenta, <laughs> że to była e, taka słaba kontrola, że policyjna, że nie, nie brali na, na alkomat, ale powiem tak, że na, dużo mieliśmy kontroli w Niemczech i jeszcze ani razu nie brali na alkomat, że nie jest to tak spotykane jak w Polsce.
Policyjna. Mm. Na alkomat. <laughs> Mhm. A nie raz. Mhm. Bardziej się skupiają na czymś innym, zaglądają do auta, czy tam coś nie ma, czy czegoś, no to pod tym względem bardziej.
Tak, tak.
Nawet stanu technicznego samochodu jakoś nie sprawdzali nam.
No bo w sumie policjant nie jest w stanie to tylko sprawdzić.
No, także, także ogólnie no, no, bardzo była miła kontrol, niesamowicie oni byli uprzejmi, ale wiadomo, jak to kontrola policyjna, jest stres pewien i, i nawet wiem, że pan policjant widział, że ja nagrywam, ale nie, nie, nic nie zwrócił mu uwagi, absolutnie, także, także mili funkcjonariusze. Trafiło nam się. <laughs> No dobrze, to tak na inny temat odbiliśmy od yy, tematu właściwego. Żegnamy się z kochanym Bałtykiem i wracamy. Ale jeszcze gdzieś zajedziemy, także jeszcze będzie fajny odcinek przed nami.
Tak, także bądźcie z nami, dawajcie lajki, tak, komentujcie, wspomóżcie nas, żebyśmy wbili te dziesięć tysięcy subów.
Suby, jak to Alex mówi. <laughs> Suby wbijajcie. <laughs> Tak, dziękujemy za piątkę.
Tak, cieszymy się bardzo.
Jeszcze raz, kolejny. Cieszymy się, że mamy pięć tysięcy, teraz lecimy po dyszkę. <laughs> Miło by było bardzo, jakbyśmy tą dyszkę wbili.
Trzymajcie za nas kciuki, żeby poszło to jak najszybciej.
Tak. I spotykamy się w następnych odcinkach oczywiście. Pa!
Pa!